Sprężcie się i pomóżcie schronisku dla zwierząt, bo potrzebuje tej pomocy. Dziewczyny pomagają, bo nagrały utwór. Organizujemy też zbiórkę żywności, różnych rzeczy. Dziewczyny zaraz powiedzą, o co chodzi. Zwierzęta wymagają pomocy po prostu. Więc nie stójcie obojętnie. Dziewczyny teraz powiedzą, co jest potrzebne.
Potrzebne są jak najbardziej karmy i różne smakołyki dla psów i kotów. No i kagańce i smycze, żeby psy mogły, a także i koty mogły zażywać świeżego powietrza.
Są również potrzebne karmy specjalistyczne dla chorych zwierząt, koce i ręczniki na posłania dla zwierzaków i metalowe miski na wodę i jedzenie.
Również mogą być klatki i kosze. Możecie też wpłacać pieniądze na konto schroniska, a link znajdziecie pod filmem.
Słuchajcie, są jeszcze jednak rzeczy, których nie możecie przynieść, ponieważ to tym zwierzakom nie pomoże i są to m.in. poduszki, kołdry, gąbki, materace, dywany i inne wykładziny, gdyż zwierzęta mogą to po prostu popsuć. No.
Cała zbiórka będzie organizowana w szkole podstawowej nr 199 w Łodzi.
Tak.
Więc po prostu zróbcie coś. Zróbcie coś dla tych zwierząt, bo one nie mają fajnie,
Bo te zwierzęta są tego warte.
Dokładny adres Elsnera 8, tam znajdziecie dokładne informacje o tym wszystkim.
naprawdę, bez kitu.
No i pomagajmy, tak, bo one są naprawdę, potrzebują domu, zostały ze schroniska
Pomóżcie im!
Oddane przez właścicieli nieodpowiedni
Są najlepszymi przyjaciółmi ludzi.
tak.
człowieka na całe życie tak naprawdę.
I one mogły, jak wy mieliście, wy macie rodzinę, tak te psy i koty mogły, tak, albo straciły ją.
Potrzebują tej rodziny.
Więc zróbcie, co należy.
Bo są naprawdę te zwierzaki tego warte i się kiedyś odwdzięczą na pewno.
A dziewczyny wiedzą, co mówią.
Mam świnkę morską.
To jest ten czas, nadchodzi nowe. Znajdź przyjaciela na Marmurowej. Ty zmieniasz świat, podnosisz głowę. Schronisko masz na Marmurowej. Ty daj ten znak, wybierz tą drogę. Idź do schroniska na Marmurowej. Tam jest przyjaciel wasz, co pójdzie w ogień. Znajdź przyjaciela na Marmurowej.